W dzisiejszych czasach, pełnych niepewności i w szybkim tempie życia, wielu z nas zastanawia się, czy oprócz naszych własnych myśli i uczuć, jest coś jeszcze, co nam towarzyszy w codziennych zmaganiach. Czy wśród wszystkich wydarzeń, które nas otaczają, istnieje boska obecność kierująca naszymi losami? Dziś zapraszam Was na podróż pełną tajemnic i odkryć, podczas której zbadamy sześć znaków mogących wskazywać na obecność Boga w naszym życiu. Pozostańcie ze mną do końca tego filmu, ponieważ na jego zakończenie podzielę się czymś wyjątkowym, informacją, która może zmienić wasze życie na zawsze. Zróbcie coś prostego, ale znaczącego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, kliknijcie teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Pozwólcie innym również usłyszeć tę wiadomość. Udostępnijcie link do tego filmu swoim przyjaciołom i rodzinie. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótka fraza, taka jak Jezu, zajmij się tym, Jezu, ufam Tobie lub niech Bóg nas chroni. Dziękuję. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że w Twoim życiu wszystko wokół nagle zamilkło? Może to było podczas burzliwego okresu, kiedy desperacko szukałeś odpowiedzi, a Twoje modlitwy zdawały się nie mieć odzewu. Ten niepokojący cisza, w której brakuje słów, może wydawać się opuszczeniem. Jednak to właśnie w tych momentach cisza może stać się potężnym znakiem obecności Boga. Pozwólcie, że podzielę się z wami moim osobistym doświadczeniem. Był czas w moim życiu, kiedy musiałem podjąć niezwykle trudną decyzję. Modliłem się o wskazówki, o znak, cokolwiek, co pomogłoby mi wybrać właściwą drogę. Dni mijały, a ja wciąż nie miałem odpowiedzi. W tym głębokim milczeniu, kiedy zaczynałem tracić nadzieję, poczułem coś niezwykłego. To nie były grzmoty ani błyskawice, lecz subtelne, niemal niewyczuwalne poczucie obecności. Była to cisza, która zawierała obietnicę i pokój. Ta cisza nie jest pusta. Nie jest brakiem odpowiedzi, ale momentem, w którym Bóg może być najbliżej nas. W tych cichych chwilach, jeśli pozwolimy sobie na moment refleksji, możemy odkryć głęboką więź z boskością. Czasami to właśnie w ciszy Bóg mówi najgłośniej, oferując nam pocieszenie i pewność, że nie jesteśmy sami. Jednym z najbardziej poruszających sposobów doświadczania obecności Boga jest przez pochwałę i studiowanie Pisma Świętego. Zanurzenie się w słowach Biblii może stać się mostem, który bezpośrednio łączy nas z boskością, otwierając drogę do głębszej, osobistej relacji z Bogiem.
Pozwólcie, że opowiem wam o jednym z moich doświadczeń, które głęboko mnie poruszyło. Pewnej spokojnej nocy, w samotności mojego pokoju, otworzyłem Biblię na przypadkowej stronie. Czytając psalm, który wychwalał wielkość i dobroć Boga, poczułem, jak moje serce wypełnia się niezwykłym ciepłem i spokojem. Słowa, które czytałem, wydawały się być dokładnie tym, czego potrzebowałem w tamtym momencie. Było to tak, jakby sam Bóg mówił do mnie, zapewniając o swojej obecności i miłości. Podczas tego pochwały, wyrażając moją wdzięczność i podziw dla wielkości Boga, zauważyłem, że moje wcześniejsze lęki i niepokoje zaczynały znikać. Czułem się przekształcony, nie tylko duchowo, ale również emocjonalnie. Ta przemiana nie była chwilowa. Miała trwały wpływ na moje codzienne życie. Nauczyłem się, że gdy chwalimy Boga i skupiamy się na Jego Słowie, nasze serca mogą zostać przemienione. Pochwała i Pismo Święte są narzędziami, które pozwalają nam nie tylko słuchać, ale także odpowiadać na to, co Bóg ma nam do powiedzenia. Są to praktyki, które prowadzą nas do prawdziwego zrozumienia i postrzegania obecności Boga w naszym życiu. Poprzez te święte teksty i chwile adoracji, Bóg objawia się nam, oferując swoją mądrość, pocieszenie i przewodnictwo. Historia ludzkości jest pełna przykładów proroków, takich jak Izajasz, Ezechiel i Daniel, którzy byli narzędziami w rękach Boga, przekazując Jego słowa ludziom. Jednak ważne jest, aby zrozumieć, że misja Boża nie ogranicza się tylko do dawnych czasów. W dzisiejszych czasach Bóg również może posługiwać się zwykłymi ludźmi, aby do nas przemówić, prowadzić i udzielać mądrości. Chciałbym podzielić się z wami osobistą historią, która pokazuje, jak Bóg może używać innych ludzi, aby przekazać nam potrzebne wskazówki. Kiedyś, stojąc przed trudną decyzją w życiu i niepewny co do właściwej drogi, otrzymałem radę od bliskiego przyjaciela. Jego słowa były tak precyzyjnie dopasowane do mojej sytuacji, że trudno było uwierzyć w zbieg okoliczności. Wydawało się, że to sam Bóg użył go, aby do mnie przemówić. Ta rada nie tylko rozwiała moją dezorientację, ale także idealnie wpisywała się w wartości, które cenię i które są zgodne z naukami biblijnymi. Ten moment był dla mnie jasnym znakiem, że nie jestem sam w swoich poszukiwaniach i że Bóg może użyć każdego, nawet mojego przyjaciela, aby do mnie przemówić. Tacy boski posłańcy mogą pojawić się w naszym życiu w najmniej oczekiwanych momentach, często wyglądając na zwykłe spotkania czy rozmowy.
Kluczowe jest, abyśmy byli otwarci na te komunikaty i starannie weryfikowali je z biblijnym przesłaniem. Takie doświadczenia uczą nas, że niezależnie od okoliczności, w jakich się znajdziemy, Bóg ma swoje sposoby, by do nas przemówić, często przez innych ludzi, którzy mogą działać jako Jego narzędzia na ziemi. Intuicja nie jest tylko zwykłym przeczuciem, może być to potężny kanał, przez który Bóg komunikuje się z nami, przekazując swoje wskazówki i mądrość. Często w momentach niepewności, kiedy logiczne rozumowanie wydaje się niewystarczające, to właśnie intuicja prowadzi nas do decyzji, które okazują się być najlepszym wyborem. Ale jak możemy rozpoznać, że nasza intuicja faktycznie jest połączeniem z boskim przewodnictwem, a nie tylko naszym własnym życzeniem? Kluczem jest zrozumienie, jak nasze intuicyjne przeczucia wpisują się w kontekst moralności biblijnej. Na przykład, podczas jednego z trudniejszych okresów w moim życiu, kiedy musiałem podjąć decyzję, która mogła zaważyć na mojej przyszłości, modliłem się o jasność i prowadzenie. W odpowiedzi, w głębi serca, poczułem silne przeczucie, które kierowało mnie do podjęcia ryzykownej, ale ostatecznie właściwej decyzji. To przeczucie było zgodne z biblijnymi zasadami uczciwości, odwagi i zaufania do Bożego planu. Wtedy zrozumiałem, że intuicja może służyć jako most między naszymi codziennymi dylematami a Bożym przewodnictwem. Ważne jest, abyśmy w naszych modlitwach prosili o mądrość w interpretowaniu naszych intuicyjnych impulsów. Poprzez modlitwę i medytację, zanurzając się w studium Biblii, możemy lepiej zrozumieć, jakie działania są zgodne z wolą Bożą. Nasza intuicja, wspierana przez duchowe dyscypliny, staje się wtedy nie tylko osobistym przeczuciem, ale narzędziem, przez które Bóg może nas prowadzić. To rozumienie, że nasza intuicja może być świętym narzędziem, dodaje jej głębi i znaczenia, umożliwiając nam podejmowanie decyzji z większą pewnością, że są one inspirowane nie tylko przez nasze własne doświadczenia, ale przez samego Boga. Często w naszym życiu zdarza się, że niektóre problemy pojawiają się wielokrotnie, jakby były scenariuszem, który nieustannie się powtarza. Zamiast je ignorować, warto zastanowić się, czy te trudności, które się powtarzają, mogą być znakiem od Boga, wzywającym nas do zwrócenia większej uwagi na nasze życie i zachowanie. Powtarzające się wyzwania to nie tylko testy naszej cierpliwości, mogą być boskimi wezwaniami do głębszej refleksji i przemiany osobistej. Bóg, w swojej mądrości, często używa trudności, aby nauczyć nas cennych lekcji, pomagając nam zrozumieć i rozwiązać głębsze problemy w naszym życiu.
Na przykład, jeśli często napotykasz te same problemy w relacjach z innymi, może to być sygnał, aby przemyśleć swoje podejście do komunikacji i empatii. Czy twoje działania odzwierciedlają wartości biblijne, takie jak miłość, cierpliwość i zrozumienie? Zachęcam was, abyście w obliczu tych powtarzających się wyzwań nie poddawali się frustracji, lecz podejmowali kroki w kierunku zmiany. Zastanówcie się nad swoimi reakcjami i postawami. Modlitwa o mądrość i klarowność w tych sytuacjach również może pomóc w ujawnieniu, co Bóg próbuje nam przekazać przez te trudności. Podejście do powtarzających się wyzwań jako możliwości do wzrostu i nauki może przynieść znaczące zmiany w naszym życiu. Możemy nie tylko rozwiązać niektóre z naszych trwałych problemów, ale także zbliżyć się do życia, które Bóg dla nas zaplanował, życia pełnego zrozumienia i duchowego spełnienia. Takie podejście przekształca nasze wyzwania w znaki wskazujące nam kierunek, prowadząc nas do większej harmonii i zgodności z planem Boga dla nas. Często słyszymy, że Bóg działa w tajemniczy sposób, co może być szczególnie trudne do zrozumienia, gdy stajemy przed nieoczekiwanymi i trudnymi okolicznościami. Może się wydawać, że w tych chwilach Bóg jest nieobecny, ale z perspektywy czasu możemy dostrzec, jak te trudne momenty wpisują się w większy plan, który dla nas przygotował. Niektóre z najbardziej burzliwych okresów w naszym życiu, które wydają się być pełne chaosu i cierpienia, mogą później ujawnić się jako kluczowe momenty, które miały na celu nasz duchowy wzrost i dojrzewanie. Przykładowo, osobiste trudności, które przeżyłem kilka lat temu, początkowo wydawały się być serią niefortunnych zdarzeń. Jednak z czasem, po głębokiej refleksji i modlitwie, zacząłem rozumieć, że te wydarzenia miały na celu nauczenie mnie cierpliwości, wytrwałości oraz większego zaufania do Bożego prowadzenia. Zrozumienie, jak Bóg działa w naszym życiu poprzez różne okoliczności, wymaga od nas wiary i cierpliwości. Często dopiero po latach, patrząc wstecz, możemy zauważyć, jak poszczególne, nawet najtrudniejsze chwile, układały się w spójną całość, która miała na celu nasze dobro. Ta świadomość może przynieść pocieszenie i nadzieję, nawet w najtrudniejszych chwilach. Dlatego zachęcam wszystkich, aby w obliczu trudności życiowych, zamiast poddawać się rozpaczy, szukali w tych doświadczeniach możliwości do głębszej refleksji i zrozumienia Bożego planu.
Modlitwa o jasność i zrozumienie może pomóc nam dostrzec, jak Bóg działa w tajemniczych okolicznościach naszego życia, prowadząc nas do ostatecznego celu, który dla nas przygotował. Zrozumienie, jak Boża obecność manifestuje się w naszych życiowych doświadczeniach, umacnia naszą wiarę i pozwala z większym zaufaniem i nadzieją patrzeć w przyszłość. Dziękuję Wam za towarzyszenie mi w tej podróży przez sześć znaków, które mogą świadczyć o obecności Boga w naszym życiu. Przypomnijmy je sobie krótko. Pierwszym znakiem jest niepokojąca, ale pełna obietnic cisza. Drugim jest doświadczanie Boga przez pochwałę i Pismo Święte. Trzecim znakiem są boski posłańcy w postaci ludzi wokół nas. Czwartym jest intuicyjne prowadzenie. Piątym są powtarzające się wyzwania, które uczą nas cierpliwości i wytrwałości. A szóstym jest Bóg działający w tajemniczych okolicznościach naszego życia. Jeśli te tematy rezonują z waszymi doświadczeniami lub jeśli szukacie więcej inspiracji i duchowego wsparcia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby na bieżąco otrzymywać nowe treści, które mogą was ubogacić i wesprzeć na duchowej ścieżce. W naszym kolejnym filmie będziemy kontynuować eksplorację niezwykłych sposobów, w jakie Bóg objawia się w codziennym życiu. To spotkanie, którego nie możecie przegapić, pełne będzie nowych historii i mądrości, które mogą rzucić światło na wasze własne doświadczenia. Nie zapomnijcie także polubić tego filmu, subskrybować nasz kanał i udostępnić ten materiał znajomym, którzy mogą szukać znaków boskiej obecności w swoim życiu. Wasze wsparcie pomaga nam docierać do większej liczby osób i rozwijać naszą wspólnotę. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę, kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.